Czego to nie wymyślą, zobaczcie. Zjazd w takim koszu wiklinowym. <laughs> Nie wiem ile ta przyjemność, ale śmieszne to. Dzień dobry, witam Was o wczesnej porze, godzina za dziesięć ósma. Zobaczcie o tej godzinie, jak ta uliczka wygląda. Stoliczki pochowane, ludzi zero. Tutaj wczoraj przecież siedziałem przy stoliku, jadłem swoją późną kolację. Tu były tłumy ludzi, teraz pusto. Powiem wam trochę tutaj na temat tego swojego hostelu. No, miejscówka jest naprawdę bardzo fajna. To jest chyba największy plus y, tego hostelu. Wszędzie bliziutko, tutaj w tej właśnie fajnej ulicy, y, pełnej różnego rodzaju restauracji. Wszędzie blisko, do oceanu blisko. Tam też jest pierwsza stacja kolejki linowej, do której za godzinę właśnie się wybiorę. Ale wracając jeszcze do mojej miejscówki, do hotelu. Nie wiem, już chyba się trochę starzeję. Nie wiem, czy to naprawdę już wiek robi swoje, bo no ciężko mi w tego typu warunkach jednak się wyspać, wypocząć. Ja jestem trochę wybredny, jeśli chodzi o spanie. Muszę mieć ciszę, spokój, a tutaj pokój ośmioosobowy, łóżka piętrowe, no i oczywiście jak zwykle no musi się trafić ktoś, kto chrapie i, i gościu po prostu całą noc ostro tam harczał. Ciągle jakieś hałasy, mówię, jeden chrapie, drugi sapie, trzeci, kurczę, yy, pierdzi. <laughs> Oprócz tego jeszcze trochę hałas yy, z podwórka jakiś tam dochodził. Summa summarum, za wiele nie pospałem. No może kolejna noc będzie lepsza, zobaczymy, może się jakoś tu do tego przyzwyczaję. Na razie, na razie no średnio to wygląda. No jest jak jest, pewnych tematów nie przeskoczymy. A teraz jestem tutaj, przyszedłem pod taki słynny targ. Tam widzicie jego nazwę. Podobno to jest obowiązkowa miejscówka tutaj Funchal. Także wchodzę, rozejrzę się. Tutaj chodzi chyba głównie o po prostu architekturę, o ten budynek, jak to wygląda tutaj w środku, bo tak naprawdę nie jest to duże. No już jest, jeszcze też jest za wcześnie i tu większość stoi pozamykanych, także ja nie wiem, czy mi się uda coś tutaj kupić, tak żebym mógł coś tu zjeść na śniadanie.
Widzę, że tu głównie owoce, warzywa, kwiaty, przyprawy, no jakiś tam jest sklep z pamiątkami. Tam można też wejść na górę, no ale jeszcze wszystko zamknięte, bo dopiero dochodzi ósma godzina. Tak to wygląda. Tutaj mój chyba ulubiony owoc, tylko taki trochę zmarnowany, to jest ta chyba cherry moja różnej wielkości. Tak mi się wydaje, tak, tak kojarzę po kształcie. Awokado. Kurczę, to tak jakby w drugiej części tego budynku jest taka wielka hala. Wczoraj tam przechodziłem po drugiej stronie. Czułem zapach ryb. No i zobaczcie, co tu się dzieje. Tutaj obrabiają ryby. A tutaj jest ta ryba, którą jadłem wczoraj na kolację. Co tak, no paskudnie trochę strasznie wygląda. No nieciekawie, tam chyba tuńczyk. No jeszcze młoda godzina, także pewnie dopiero tutaj ten towar ryby zwożą. No nie jest to duże, no dupy nie urywa, nie? Tak tutaj reklamowali, a w sumie tam szału nie ma, nie? Na górze też tutaj głównie owoce, tam mówię jeszcze stoiska pozamykane, na dole no to co już widzieliście, tam parę sklepów z pamiątkami. Tu widziałem jakieś takie cukiernie, piekarnie, tam dużo ludzi, ale siedzą, jedzą jakieś słodkie bułeczki, słodkie ciastka, a mnie to nie interesuje, no piją kawę. Nie no, na pewno jak będziecie tu w okolicy, to wajść, yy, zajść tutaj warto, ale tam szału nie ma, no. Wszystko zależy kto co do czego porównuje. No ja byłem na dużo większych targach w innych państwach, w innych miastach. Wiecie co, jak tak tu jeżdżę po tych różnych państwach, po tych różnych miastach, stolicach państw, to naprawdę bardzo często tęsknię za Polską, no. Tak jak nawet teraz, no chcę zjeść śniadanie, no i mam z tym problem. W Polsce na każdym roku, rogu yy, żabka. Teraz jestem tu pod jakimś takim centrum handlowym większym, shopping, An, Ana, Anatia. Chodzę do środka, może tam coś namierzę. Jestem już tutaj w okolicach tej początkowej stacji tej kolejki linowej. Tutaj na samym nadbrzeżu. No udało mi się tam w tym markecie, co wam wcześniej pokazywałem, ogarnąć jakieś śniadanie. Kefirek, bułeczka. Takie bułeczki tutaj tam, sałato z jajkiem, niecałe trzy euro. Kefirek tego typu, nie pamiętam, chyba ze dwa euro.
Po raz kolejny powiem, tanio nie jest, <laughs> tanio nie jest. Niemcy to jednak tani kraj, naprawdę. Co by nie mówić, ale przynajmniej jeśli chodzi o spożywkę, to naprawdę w Niemczech, porównując do tych państw, po których podróżuję, przynajmniej tutaj, yy, zwłaszcza tam, gdzie płatność jest w euro, no to Niemcy naprawdę są tanie. Koniec marudzenia. Zbieram kalorie i idę na kolejkę. Myślę, że to będzie jedna z tych rzeczy, która mi się będzie bardzo podobała. Bilet kupiłem przez neta, przypominam, dwadzieścia euro w obie strony. Normalny, tu widzę czternaście pięćdziesiąt chyba ulgowy. Kolejka ma długość prawie trzy tysiące dwieście metrów. Przewyższenie pięćset sześćdziesiąt metrów. Kolejka funkcjonuje od dwutysięcznego roku, także akurat będzie ćwierć wieku mija, odkąd ją uruchomiono. Wcześniej na tej trasie jeździła podobno jakaś w dwudziestym wieku przez wiele lat jeździła kolej yy, parowa. Także poszliśmy w nowoczesność. W tej chwili zajmuje przejazd około piętnastu minut w jedną stronę. Zobaczcie, tutaj jakaś grupa wycieczkowa. Także ledwo co mi się udało, bo bym tutaj stał kolejnych może i pół godziny w kolejce, a tak tutaj ominąłem. A jeszcze udało mi się ominąć wszystkich.
அந்த side first பார்த்துட்டு நிறைய பேர் அதான் Claro, lo que él hace, por ejemplo, yo también tengo una idea de hacer y lo intento y, y veo a ver.
Góra Monte, welcome to Monte. Tutaj mamy plan. Nie pozostaje nic innego jak pozwiedzać trochę, tu pochodzić po tym parku. Mam sporo czasu, także wbijam tutaj w głąb lądu. Tutaj ogród botaniczny, na pewno ciekawy, ale opcja dodatkowo płatna. piętnaście euro, o kurczę. No nie można mieć w życiu wszystkiego, także chyba sobie odpuszczę ten ogród botaniczny tam, żeby na roślinki popatrzeć. Nie ma sensu. Chociaż tu jest cała mapa tego Ogrodu. No ale to główna atrakcja tutaj na tej górze. Ten ogród botaniczny. Zastanawiam się. Na razie pooglądam to, co się da tutaj w gratisie z zewnątrz. Przez płot. Nie, de- decyzja podjęta, nie ma sensu tam płacić dodatkowo piętnaście euro, żeby tam wejść. Tutaj możecie trochę przez płot zobaczyć. No bujna roślinność, ciekawa, ścieżki, mostki, tam jakieś strumyki, rzeczki. Ale ja na razie nie no, raczej sobie tobie od, odpuszczę. Chodzę tutaj w koło. Myślę, że tutaj jeszcze coś innego fajnego też uda mi się zobaczyć. A ta roślinność to i tutaj poza tym ogrodem też jest, tak jak widzicie, dosyć ciekawa. Tutaj zobaczcie, jaka atrakcja. <laughs> Czego to nie wymyślą, zobaczcie. Zjazd w takim koszu wiklinowym. <laughs> Ja pierdzielę. Nie wiem, ile ta przyjemność, ale śmieszne to. Jedna osoba dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, ale to na odcinku dwóch kilometrów. Dwóch panów asekuruje i ciągnie tam. I z tej górki można tu sobie zjechać. Nie wiem, czy na sam dół. To chyba jak ktoś zrezygnuje z tej kolejki linowej, to wtedy tutaj <laughs> przychodzi, sobie zjeżdża w takim koszu wiklinowym. Chyba o to to chodzi. Zobaczcie, ile ludzi, ile chętnych. No, masakra po prostu jakaś. Nie no, szok. No, porąbało tych ludzi. Normalnie stać dwie godziny, żeby w koszu wiklinowym zjechać. Nie. <laughs> Ja pierdolę. Jest zainteresowanie, jest sprzedaż i ceny są jakie są, nie? Szok. Nie ma sensu tam piętnaście euro płacić za wstęp do tego parku botanicznego, bo tutaj zobaczcie, też jest pięknie i w gratisie. Wspinam się tutaj na szczyt, tam jest jakiś kościół. O, i tu będę dosyć wysoko, będzie fajny chyba panoramiczny widok. No tutaj drzewa nam zasłaniają ocean. Tutaj na dole znowu możecie zobaczyć tą kolejkę. Ciągnie się do tych koszy wiklinowych. No wariactwo.
Schody do nieba. Jest to kościół Matki Bożej z góry, z góry Monte, Monte, z tysiąc siedemset czterdziestego ósmego roku. Akurat zostałem sam w tym kościele, to mogę powiedzieć parę słów. Co najciekawsze, tutaj jestem właśnie przy trumnie, przy grobie Karola Habsburga, który w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku zmarł i został pochowany tutaj na Maderze. Jest to ostatni władca Cesarstwa Austry-, Austriacko-Węgierskiego. A tak poza tym to co? Kościół jak kościół. Charakterystyczne różnego rodzaju żyrandole. Karol Habsburg został przez naszego papieża Jana Pawła drugiego beatyfikowany trzeciego października dwa tysiące czwartego roku. Także Kościół katolicki zrobił z niego świętego. Nie wiem, czym on tak, tak się zasłużył. To już sobie sami doczytajcie. Ja tam świętych nie uznaję. <laughs> Nikt nie jest święty. Dla mnie to tam bzdura, głupota. No ale to nieważne. Idziemy dalej. Kwiatki, krzaczki, drzewka. No pięknie, pięknie. I jeszcze raz powtarzam, tutaj za darmo. Jestem tu jakby po drugiej stronie tej góry. Nie od strony oceanu, tylko chociaż nie, tam ocean widać jeszcze. Ale ja wchodzę tutaj jeszcze wyżej. Nie no, można się zmęczyć. Dosyć stromo. Nogi mnie już bolą, a muszę oszczędzać trochę siły na, na popołudnie, jak pojedziemy do Doliny Zakonnic. A tutaj to trochę błądzę po omacku, chyba sobie odpuszczę.
Tutaj jakieś chaty, ludzie mieszkają tak wysoko i tu niby wjeżdżają autami. No naprawdę, tu spadki są spore, także hamulce, sprzęgło. Można tutaj zarżnąć raz, dwa. Zdziajałem się. Tutaj Villa Sara. Niestety teren prywatny, ale z super widokiem tutaj. Przez kraty, przez płot wam trochę pokażę. No fajnie, wysoko. Pięknie ktoś mieszka. Tylko pozazdrościć. Ale najfajniejsze, że w końcu trochę słońca się pojawiło. Ja akurat tu jestem w cieniu, ale jak widzicie, tam trochę bardziej słonecznie, od razu świat nabrał kolorów. W tego typu budynkach, miejscówkach, apartamentach, domkach na pewno też są jakieś pokoje do wynajęcia. No ale co z tego, jak to jest mega daleko od centrum, od wszelkich atrakcji, także bez auta miałbym tutaj problem. No dlatego zdecydowałem się na nocleg stricto w centrum stolicy, w Funchal. Zobaczcie, jak tu sobie ludzie mieszkają. Fajniutko. Słońce wyszło, od razu piękniej wszystko wygląda, piękniej się prezentuje. Idę do tego teraz po, po, po płaskim, także żyć, nie umierać. Próbuję wyjść tutaj na jakiś fa- fajny widok jeszcze tutaj panoramiczny. O, może tutaj mi się coś uda. No niestety to wszystko odgrodzone, czasem zabetonowane. Płoty, domki, prywatne chaty, ocean, stolica Funchal. Niestety, pomimo tego, że tu pięknie, fajnie, wysoko, słoneczko świeci, roślinność wspaniała, muszę wrócić do tej kolejki linowej i stamtąd zjechać na dół, no bo tam czeka mnie kolejna wyprawa, wycieczka zorganizowana, trzy i pół godzinna do Doliny Zakonnic. No i tam jeszcze jakieś mają być dodatkowe atrakcje. Wycieczka niedroga, tam nie, nie, troszkę powyżej stu złotych zapłaciłem, ale to praktycznie chodzi tylko o transport. Dolina Zakonnic znajduje się zaledwie chyba piętnaście kilometrów tutaj od Funchal.
No a ludzie tak sobie tu mieszkają. O, nieduży, fajny domek, samochodzik. Zrobiło się, powiedziałbym nawet, że gorąco. Zobaczcie, jakie tutaj ogródki przydomowe. Ja z racji ograniczonego czasu wykupiłem przejazd tą kolejką linową w dwie strony, ale tak, taka rada moja dla was, tak mi się wydaje, że najlepiej, jeśli będziecie mieli tego czasu no trochę więcej, żeby jednak wjechać tu kolejką, a zejść już tutaj tymi zboczami, zejść z buta na dół, bo naprawdę warto tutaj, tak jak widzicie, takie malownicze dróżki, szlaczki pro-, prowadzą. Także wydaje mi się, że to by było lepsze rozwiązanie. Wjechać kolejką, zejść z buta tymi krętymi takimi właśnie ścieżkami. Tutaj koszyczkowe szaleństwo trwa dalej. Bez zmian, olbrzymie kolejki, zainteresowanie nie duże. <laughs> Oryginalny bardzo pomysł, ale cenowo kosztowny, no i czasowo, bo tam naprawdę bilet można kupić w miarę szybko, ale później zanim się człowiek doczeka na swoją kolej, to tam chyba z dwie godziny trzeba stać. U podnóża tej kolejki na szczycie trafiłem na taki mały cmentarzyk. Ale co ciekawe, tu widzę, wszystkie groby są dosyć świeże. Tutaj dwudziesty czwarty rok, dwudziesty czwarty rok. Po jednej stronie. Tutaj po tej nie wiem. No tu dziewiętnasty. Tam kolejka linowa, a tu taki mini cmentarzyk. Tu z siedemnastego roku. Tam urny. O, i tam trochę tego jest. Można zejść niżej. Tam kolejne groby. I co ciekawe, prawie na każdej takiej tablicy nagrobkowej jest zdjęcie też zmarłego. No zobaczcie. Na każdej. Także tutaj no tak to wygląda. Tutaj te groby bardzo skromne, te płytki takie też bardzo to skromnie wygląda, ale na każdym jest zdjęcie. No nic, to taka ciekawostka.
O, tutaj natrafiłem na najstarszy chyba. Pierwszy taki charakterystyczny nagrobek. Też trzy zdjęcia, tylko już mocno wyblakłe, nic nie widać. Tam akurat jest dwa tysiące siódmy rok, ale tutaj na tej płycie tam widzę napis tysiąc osiemset sześćdziesiąty pierwszy rok. A tutaj prawie że równolegle do tej kolejki, którą ja jechałem, jest druga, kolejna. Podobno tego typu kolejek tu na Maderze jest siedem. Ta, którą ja się przejechałem, chyba jest najdłuższa. Ale tutaj widzę też wagoniki suną, tylko już yy, nie nad miastem, tylko bardziej tu nad takim terenem zielonym. Wcześniej chodziłem tak jakby wychodząc z kolejki, odbiłem w lewą stronę, a teraz odbiłem w prawą stronę. I tu też jest tego typu szlak. Też ładnie, pięknie zielono. O, i tutaj jest stacja tej drugiej kolejki. Nie dopytywałem, nie dowiadywałem się, ale raczej na sto procent no to jest inna kolejka, innej firmy. Tutaj bym musiał kupić inny bilet. No powiem tak, że taka trochę odmiana jak dla mnie po tych ostatnich moich różnych wojażach. Po, gdzie ja tam byłem ostatnio? Albania, Hiszpania, wcześniej tam Maroko. Klimat taki pustynny, monotonny, piach. No to tutaj no zupełnie, zupełnie co innego. Zielono, czuję się, jakbym był w środku jakiejś dżungli. Fajna, różnorodna roślinność, kolorowo. Kwiatki większe, mniejsze, drzewa też. No głównie liściaste, chociaż no chyba liściaste. Głównie liściaste, iglastych jeszcze tutaj nie widziałem. Chyba w tym klimacie raczej igły, igły nie rosną. Także tutaj zaledwie parę kilometrów od zgiełku miasta można tutaj na maksa się odizolować, wyciszyć, posłuchać śpiewu ptaszków, wczuć się w naturę.
Nic. Witam. Polska, Polska. Wszędzie. Och. No nic. Tutaj jakiś kolejny niewielki kościółek. No zajrzymy do środka, a co tam? Nikogo nie ma. Dobra, wystarczy tej górki tutaj. Zjeżdżamy.
I thought somebody else might be getting it. It's got a bit like misty then.
Kolejka zaliczona. I bardzo dobrze, że przyszedłem z samego rana, zaraz po otwarciu, o dziewiątej. No bo zobaczcie, teraz dochodzi trzynasta i zobaczcie, co tu się dzieje, jaka kolejka. Aż na zewnątrz, tam w środku jeszcze zawija, zakręca. Rada ode mnie dla was od razu, żeby tutaj, jeśli jesteście zainteresowani, a myślę, że warto na, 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 na sto procent, na pewno warto, no to najlepiej przyjść tutaj zaraz po otwarciu. Bodajże od dziewiątej otwierają, tak jak ja to dzisiaj zrobiłem, na szybko. Bilet też kupiłem przez neta. Nie chce mi się już łazić, gdzieś tu sobie chyba pacnę. Może zjem, może browarka wypiję, bo kupiłem sobie piwko. <laughs> Ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że w końcu jest słońce. Świat nabrał kolorów, jest pięknie, ciepełko. I w tych oto pięknych, sprzyjających okolicznościach przyrody piję browarka. Znowu ten sam, tu widzę mega popu- popularny koral. Tutaj taka miejscówka. Tam nie wiem, czy widać, ale tam tych puszek od groma się wala. Tutaj syf trochę, niestety nikt po sobie nie sprząta.
Jestem tutaj na takim falochronie, czy nie wiem jak to nazwać. Pięknie jest. Tamten budynek, co wczoraj byłem na jego dziedzińcu. Fajnie tak pomalowany, obskrobany, no ale ładnie to wygląda. Tam zawitał do brzegu jakiś taki większy prom pasażerski, wycieczkowiec. Na Maderze swego czasu urzędował też Churchill. I tutaj właśnie jest jedno z jego podobno ulubionych miejsc. No, wjechaliśmy mega wysoko. Tam już widać te szczyty. Nie widać tych szczytów, bo są powite we mgle. Dolina Zakonnic.